Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem właśnie na pasieczysku, mamy dzisiaj 20 kwietnia, rano padał deszcz, w tej chwili opady ustały, pszczoły nawet próbują wylatywać z uli, przynoszą pyłek, przynoszą oczywiście wodę, która jest niezbędna do przygotowania pokarmu dla młodych larw. Korzystając z jakichś krótkich okienek pogodowych, starałem się zaglądać do najsilniejszych rodzin, aby sprawdzać, czy nie próbują one wchodzić w nastrój rojowy. Podejrzewam, że z uwagi na różne zabiegi, które wykonałem przed załamaniem pogody, rodziny te wprawdzie mają czasami miseczki matecznikowe, ale nie są one zaczerwione, więc mam nadzieję, że uda mi się jeszcze te kilka dni rodziny utrzymać w nastroju roboczym. To, co na pewno jest budujące, to fakt, że w rodzinach nadal wychowywany jest czerw. Matki składają jaja, więc nie będzie przerwy w czerwieniu, czego się obawiałem, że z uwagi na bardzo niskie temperatury, które wynoszą około zera w nocy, matki po prostu przestaną czerwić. I jeżeli rodziny niektóre nie doszły do odpowiedniej siły, a jeszcze dodatkowo okaże się, że matka przerwała czerwienie, wykorzystanie kolejnych pożytków byłoby pod znakiem zapytania. Na szczęście matki czerwią w rodzinach, zwłaszcza tych, które były silniejsze przed tym załamaniem pogody, na razie jest pokarm. Zwracam szczególną uwagę, muszę wam powiedzieć, na te rodziny właśnie słabsze, które wyjadły już pokarm zimowy. Postawiłem pół nadstawki, no i niedługo później przyszło załamanie pogody, rodziny nie zdążyły zgromadzić zbyt dużych ilości pokarmu, no i tam może się okazać, że tego czerwiu w tej chwili jest dużo, natomiast pokarmu może być już mało. Wiem, że w tej chwili jest chłodno, że nie ma możliwości, aby za bardzo zajrzeć do rodzin, aby przeglądać te rodziny, jakoś wietrzyć gniazda, to oczywiście nie jest wskazane, ale każdemu pszczelarzowi zalecam, aby mimo tej słabej pogody, jak nie pada deszcz, przyjechać na pasiekę, podnieść powałkę i zerknąć naprawdę przez te kilka sekund, czy w rodzinach jest pokarm. Ponieważ może się okazać, że rodziny będą w tej chwili głodne. No jest to idealny czynnik, aby pojawiły się w rodzinach niebawem różne groźne choroby. Niestety sezon zaczął się bardzo wcześnie w tym roku, rośliny wystartowały, w kwietniu zakwitły rzepaki. U mnie standardowo rzepak powinien powoli rozkwitać podczas weekendu majowego. Natomiast w tym roku zakwitł on w połowie kwietnia. W niektórych regionach naszego kraju rzepak kwitnie od początku kwietnia, więc niestety, ale w tym roku tego miodu rzepakowego prawdopodobnie będzie mało. Możemy liczyć na to, że przynajmniej część Polski załapie się na końcówkę kwitnienia, na tą drugą połowę, kiedy rzepaki będą już odpowiednio rozkwitnięte. No i znając możliwości pszczół, oczywiście podczas tych kilku ciepłych, ładnych dni mogą zgromadzić duże ilości miodu, no ale jednak możemy zakładać z dużym prawdopodobieństwem, że te zbiory nie będą tak udane jak chociażby w poprzednim roku, kiedy ta pogoda podczas kwitnienia rzepaku była znacznie lepsza. Są rodziny, gdzie tego pokarmu może być mniej, więc za chwilę Wam pokażę, jak sobie radzę w takich sytuacjach, ponieważ, tak jak widzicie, stoją nadstawki, w niektórych rodzinach jest w tej chwili miód, nie chciałbym go zafałszować, dlatego nie karmię pszczół syropem, nie daję pszczołom ciasta.
ponieważ no niestety, ale to by już przekreślało możliwość pozyskania miodu. Dlatego pokażę Wam, jak sobie w tej chwili radzę. Mam tutaj wiaderko z miodem rzepakowym, podaję go identycznie jak ciasto, natomiast nie ryzykuję zafałszowania miodu. No i pokażę Wam, jak pszczoły to pobierają. Tak wygląda właśnie miód rzepakowy, który pszczoły otrzymały bezpośrednio na powałkę. Myślę, że taka ilość miodu zostanie stosunkowo szybko pobrana. Jeżeli pogoda nadal będzie kiepska przez kolejny tydzień, to oczywiście mam na uwadze, że będzie trzeba ponownie tego miodu trochę dołożyć. No ale cóż, trzeba trzymać kciuki, nic nam innego nie pozostało, że pogoda się poprawi i będzie można normalnie znowu pracować przy pszczołach. Jeszcze na sam koniec, ponieważ widzę, że pogoda zaczyna się zmieniać i prawdopodobnie niebawem zacznie padać deszcz, co też widać po pszczołach, które zaczynają bardzo intensywnie wracać. Pokażę Wam ramkę półnadstawkową, jak to wygląda w tej chwili. Tak jak widzimy, pszczoły mają jeszcze pokarm, który zgromadziły podczas tych ładniejszych dni, ale w centrum, przynajmniej ja widzę, że już są wyjedzone komórki. Te plastry były oczywiście pełne. Pszczoły każdego dnia korzystają z tego zapasu. Jeżeli załamanie pogody utrzyma się przez te 5-6 dni, to myślę, że nie będzie problemu, ale jeżeli pogoda nie poprawiłaby się na lepszą na przestrzeni całego tygodnia, to niestety, ale zaczną się problemy i będzie trzeba tak naprawdę większość rodzin podkarmiać, aby nie padły nam z głodu. Zachęcam do tego, aby poniżej w sekcji komentarzy zostawić informację, jak pogoda wygląda u Was, czy pszczoły mają jeszcze zapas pokarmu, czy też myślicie o podkarmianiu albo już podkarmiacie pszczoły, ewentualnie czym. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.